To na ile? 3 dni? XD. Ile? Port 780 DNS-a.
A właśnie, jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. Zbanować go na moim serwerze.
Dostał bombę.
Weszedł na tym to kurwa ty. Lolek, kurwa, chuj dupidzianie. Ale ty, jemu się nic kurwa jeden do jednego, nic mu się kurwa nie zmienił gościu robicie.
No nie. A szczerze to ja mam tak wyjebane, kurwa, czy on ma tego skita, czy nie. Ja tak jest chujowy, nawet jak ma tego skita, więc wiesz.
Ale wiesz co? Ale jak taki człowiek powie ci, że ma skita, jak całe życie wiedziałeś, że on kurwa całe życie fejkował skita grając one tapem. I to jeszcze jakiś czas grał kurwa na kraku. A jeszcze miał taką bandę kurwa swoich zwierzętów, żeby to mu wierzyli, że masz kurwa skita.
Jestem, Sweetie.
To jest.
Jak pisze, że play internet, to chyba to jest on.
No, na VPN-ie raczej by nie pisało Play Server, nie?
No.
Może da się tak zrobić, ale okej.
A czy nie?
No też tak mi się wydaje.
Spoko, że da się tak zrobić, że wyświetlało internet inne na VPN-ie.
O, Domin. A ten Smurf to kto to kurwa był?
Co ja?
Bo kojarzę taki nick, ale nie wiem kto.
Poza tym, jak mnie będą dodosowali, to beka, bo jak będą dedosowali bez portu, to mi się automatycznie IP zmieni.
Panowie, no jak coś, to macie na ogólnym czacie jego IP. Wysłałem pan.
Nie. Ja dostał bombę.
Co dostałem?
Co wolisz, <laughs> DDoSa czy DOSa?
Bombę.
Czekajcie.
To i to.
YouTube.
Bombę. Bombę.
Ty, ja miałem go kiedyś na Facebooku, ale teraz to nie mam.
Bombę czy DDoSa?
Ej, zajebista
Bombę.
Co ta bomba robi?
ta wasza bomba.
On ma chyba Patryk FKG, wiesz? Na Facebooku.
A szerszego face'a mogę ci.
YouTube, YouTube.
Dostajesz 30 pakietów na neta mniej więcej.
Myśli. Myśli tutaj, wyjebane mam z tego chuja.
Czemuś tego wcześniej nie zrobił? A z czego ty dowalisz?
Czego?
Ja?
No, te bomby.
No teraz demo dołóż, no.
Stres. Ale mam pakiet XD.
To jest pewnie to jest tylko płatne.
No. Nie, ale jest darmowy pakiet.
Jakoś dobrze wali?
No, 1 gigant. Co tu można się spodziewać? Jak ma internet z playa, to poleci.
Ty.
Ty, daj mi tą stronkę, jak się nazywa jeszcze raz?
No, coś nie lecę. Coś nie lecę.
Już się zaczęło.
Stress.
Co?
Teraz dem.
Strecych.
Jak już po angielsku to mówi.
Ej, Domin, a co jest najlepsze, on podał kurwa HWID, to już kiedyś ktoś podawał te HWID.
No, wysłałem ci na pewno.
To trzeba się zarejestrować.
Mhm.
To nieźle poleciałem, ludzie!
Mhm.
DDoS kurwa mnie boli! Live oglądam w 1000 w maksymalnej
Myślałem, że to nie badają też.
A to wali z twojego neta, czy jak?
jakości.
Z ich.
Ich oni mają...
Dobra DDoserka z przeglądarki BTW, Tweety. Dobrych masz kolegów.
Ej, Domin?
Słucham.
Masz stronę PSC na PayPal.
Czaicie to? Czaicie to, że typy walą mi próbują mi walić DDoSy, bo dostali parę tapów na HVH i zostali obrażeni? Boże, jakie to są bogowie, ja wam mówię. Jezu. To są tacy, tacy proludzie, że ja pierdzielę.
Co się kupić?
Ustawienia serwera.
Jakiegoś cheata za PSC, bo mam PSC.
Nie, u resellera jedynie.
Wami.
Cheata za
O. A
Do.
PSC!
macie jakiegoś legitnego?
Do Iwana. Proszę. I jak pójdzie.
Legitnego?
No.
A ile masz PSC?
Zobaczymy.
3 dolki XD.
<laughs> To kupisz dużo, nie?
Albo nie, 5. 5.
Nie kupisz nic.
Jak to się tego używa?
Mixwera możesz kupić.
Atak, dobra.
No chciałem Nixware, ale nie, u resellera oficjalnego jest tylko PayPal.
No musisz wejść u górę, masz.
Ale jest tylko PayPal u niego.
To jest darmowe?
Aha, ty się zarejestrowałeś? Musisz maila. No tu masz i tu masz target i port i na ile. I masz metodę.
Ej, Domin, u resellera tylko za PayPal jest.
Zależy jakiego.
Od tego oficjalnego.
Dobra, to jest max, bo time 5 minut. I teraz jak to na kim? Na czym? DNS?
DNS najlepsze, no.
No! Ludzie, dobry DDoS!
No DNS mocno.
Target host IP. Dobra, jakie porty?
I LTAP też jest spoko.
Porty jakie?
80, 80.
Port 80, a seconds?
80 pod playa!
300. 20 to będziesz po 5 minut.
Nie, 250. Bo chyba można.
300 będziesz po 5 minut.
Ale ile tam można, bo tam jest ten, nie?
5 minut można, to jest 300 sekund.
I port 80.
Dobra.
Tak.
Start atak, poszedł atak.
Ło! Ludzie! Ale atak!
Ale no to jest kurde tylko ten.
To wszystko tutaj jest to.
Za PayPala i Steam Gifty. Nie ma.
Zastopowałeś?
A dobrze to wali w ogóle tego, jak się wykupi lepsze, czy nie?
Tak, wziąłem taką przenośną stację dysków, bo muszę sobie te testy
Nie, to nie wali lepiej.
Ej, panowie, powiedzcie jedną rzecz.
zainstalować, nie? Na kompie.
Jak tu się walnie ten premium, to lepiej to jeszcze działa, czy nie?
No chłopie.
To masz więcej, wysłać więcej pakietów w czasie jednej sekundy.
Czyli daj IP.
Pojebało?
Ty, czekaj, mam tego gościa jeszcze.
<laughs>
Z kogo my to banowaliśmy?
Ej, no nie wiem. Skąd ja mam to kupić?
Syntax?
To jak przypadek dzisiaj.
Nie, ten ma VPN-a.
No.
No wiesz, że ten VPN mu chuja da jakieś darmowe albo coś.
Czemu? Co jak walnę na IP tego VPN-a, to dostanie tak tego, ty bombę, czy
No to po
Tak!
nie?
VPN i tak możesz jego IP normalnie zdobyć, więc w sensie.
To z pewnością tak działa! Nie wiem, siedzę na... Ogólnie historia jest taka, wbiłem sobie do nich na serwer ich powyzywać. Powyzywałem ich. Oczywiście na ich serwerze grają tylko oni.
Bo nic więcej. Wbiłem tam, powyzywałem ich, potapowałem ich, to wystarczyło. Oczywiście znalazło się dwóch fake skiterów wielkich, którzy mówią, że mają UID 7000 ileś, nie? Beka, bo ten admin u nich, Uzier, który teraz mówi, że niby masketa, kiedyś wbił na 14 klub i begował mnie o rangę skit, wysłając mi SS-y z 2016 roku z Facebooka Gamesensa. Więc beka.
Nie wiem, ja broni nie mam.
No dobre te DDoSy im idą.
Nie wiem, ej, no nie wiem, jak ja mam to kupić.
Dzięki za najda. Może to nawet ci nic nie dał.
Ty, ale jaki kurwa normalny człowiek, nie?
No piknij!
Ty weź normalną kamerę, Patryk.
No.
A nie kurwa masz kamerę taką kurwa.
A nie, bo ja siedzę na stronie, wiesz?
A.
O kurwa. To jest to.
A najlepsze. Szef live'a, Jan Paweł II, 40
Dobra, kupuję przez TeamPay.
życia.
Ale od kiedy Wagbon ma kurde takie rzeczy?
Co? Od zawsze.
Co?
No toolsy do VP, do IP w ogóle.
No od zawsze.
Addon też ma.
No to wiem, tylko tam są płatne bardzo. Tak, tam dużo rzeczy jest płatnych.
Ty Domin?
No musi być premium. Słucham.
Ty ogarniałeś kiedyś Aimora, nie? Bo miałeś też.
No miałem, ale w piątki nie miałem jeszcze.
Kurwa. Bo nie wiem jak, wiesz, balansować sobie kąt i tak dalej.
A to co to? Eternigu... Payer. Co to jest payer?
Któregoś nie wierzę w niego.
To załatw mi kurwa i razy ci pomogę. <laughs>
O, teraz kolejną osobę beguję o tego,
Bo mi się nawet pieniędzy...
Ej, ty bogaty
o
No ale mi się...
jesteś,
konfigi. Kiedyś była taka akcja, że Sweetie był moim fanboyem takim totalnym, begował mnie o konfigi, begował mnie o wszystko. Czasami zagrywałem dla niego media, bo typ nawet nie umie grać. Wszystkie media po 4K są moje, a nie jego, więc beka z typiarza. Chłop jest kurwa śmieszny, bo musiałem mu zawsze robić konfigi, a to do Aimware'a, a to do One-Tapa, Kraka, a to do One-Tapa zwykłego, jak miał. Do wszystkiego musiałem robić konfigi. I jak to się skończyło? Skończyło się tak, że jeszcze za czasów Aimware'a V5 zrobiłem mu jeden konfig i on do dzisiaj repastuje ten konfig i próbuje go sprzedawać.
No ale mi się pieniędzy na piepalanie opłaca w
a...
Taką opcję?
Pany, ale nie wiem co. Może...
Ja
Makrywa?
Jedzenie najlepsze.
pierdolę, czemu niektórzy ludzie są tak przyjebani?
No i typy...
Czemu?
Znaczy no, chłop mi pisze i mój friend mówi, że Legendware jest dobre i chce kupić, czy serio jest dobre, nie? Ja mu tam napisałem, że jest spoko, nie? I ten mi kurwa po 5 minutach pisze, ten CS jest zbugowany, a nie jednak nie, wyjebało mi neta i kurwa nie mogłem sobie pograć i
Zawani.
A, ej właśnie, a Legendware?
przegraliśmy przez to jebany internet. I teraz pytanie, po chuj mi kurwa wiedzieć, że typowi wyjebało internet?
Legendware.
Tak można być kurwa takim idiotą i pisać jakiemuś randomowi, że o kurwa wyjebało mi internet.
No, Resolver One Tapa to jest to, nie?
A Legendware jest dobry?
No, fajnie jest.
No kurde, no dolar... Nie, nie zabrakło mi.
Domin też się nie powinien wypowiadać według mnie, bo z nim była taka... U nich nie powinno się wypowiadać oprócz tego osoby, która robi streama, bo on ma jakąś jedyną szansę na wypowiadanie się, bo jego jeszcze nawet nie znam. Ale typ ogólnie, typy wszystkie tam kurwa mają coś za uszami, na przykład Domin kurwa czekał do takiego jednego typa o Fatality Inva, begował jak mały piesek, a kiedy go dostał, to po prostu się wyzywał tą swojego invitera i uciekł, nie? Nie wiem, on podobno ma teraz bana na Fatalu, ale nie. Nie chcę mi się sprawdzić, bo nie znam jego UID. Uzier fejkuje skita już od 2019 roku, bo wtedy wbił na 14 klub i begował mnie o rangę, żeby mu dał rangę gamesense i wysyłał mi screeny z 2017 roku z forum z Facebooka GS-a. Jeszcze LB było. Ty, te DDoSy chyba od nich zaczęły działać.
No kurde, no to jest właśnie ten ból.
No. I co da? Chyba że streama wyłączył.